Spróbujmy. Trzy, cztery, hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. I jeszcze głośniej. Jest już pilot, jest już ten... Jest już samochód filtrujący kolarską kolumnę. Za chwilę powinni pojawić się pierwsi zawodnicy.
Psz, psz. Aruń. Misiek.
Nie przeszkadzaj go, patrz.
A więc rączki w górę, cieszymy się, witamy kolarzy, pozdrawiamy uczestników siedemdziesiątego
Arkadiusz. Misiu, co jest?
Gabrysia się bardzo wczuła.
jubileuszowego wyścigu Tour de Pologne.
Słyszysz?
Co jest?
Gabrysia się bardzo wczuje. Wczuwa.
Aruń.
Kolejne wozy techniczne, kolejne wozy sędziowskie.
Hej. Co?
Kolarzu mały. Już pojeździła.
Mamy także kilka biało-czerwonych flag, flagi w górę, dopingujemy kolarzy, życzymy sukcesu Polakom. Numer startowy pięćdziesiąt pięć, Rafał Majka, żółta koszulka lidera. I jeszcze raz spróbujmy. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip!
Na Gabrysię.
A jeżeli pojawią się kolarze, krzyczymy tak głośno, żeby nas było słychać już na mecie w Katowicach.
Ho, ho, ho.
No. Dziadek będzie witał.
I mamy informację, jest ponoć ośmioosobowa ucieczka, a w niej dwóch Polaków. Nie znamy jeszcze ich nazwisk. Być może zobaczymy ich tutaj właśnie na mecie, na mecie lotnego finiszu w Szczurowej. Czekamy z niecierpliwością.
Misiuń. Ej.
Nie mam.
Bumbuś.
Ośmioosobowa grupka, dwóch Polaków, może być tutaj ciekawie.
Mhm. Ta. Mhm.
Szybko będziemy się starali rozszyfrować nazwiska tych kolarzy. Oni tutaj przemkną z nimi. dwieście dwadzieścia jeden to Łukasz Bodnar, dwieście dwadzieścia dwa Paweł Cieślik, dwieście dwadzieścia trzy Karol Domagalski, Kamil Gladek dwieście dwadzieścia cztery. A więc numery startowe Polaków od dwieście dwadzieścia jeden.
Pipik. Pipuś. Arkadiusz. Arkadiusz.
O nie, patrz.
Hej.
Tam. O, jadą, Gabrysia, popatrz.
Jadą.
Jadą, jadą.
Pozdrawiamy!
Dawaj, dawaj.
I teraz hip, hip, hurra! Numer startowy dwieście A więc Polak, Polak najszybszy na mecie Szczurowej, a numer startowy dwieście dwanaście to Jacek Morajko, reprezentant naszego kraju.
No, hip, hip!
Jacek Morajko, zwycięzcą lotnej premii Szczurowej.
Brawo, Bi, tak.
Kolarze, którzy zainicjowali ucieczkę, już odjechali, już są daleko, a my czekamy na zasadniczy peleton.
Brawo. Pojechali gdzie?
Tu mamy także ekipę Polskiego
Prosto, tak?
Tak.
Radia, która na bieżąco nadaje relacje z tego, co się dzieje na trasie turu. Na pewno, na pewno będą zachwyceni, że są tutaj właśnie w Szczurowej.
Widocznie zdążyli asfalt położyć.
Pokażcie, jak dopingują kolarzy kibice ze Szczurowej. Hip, hip! W górę!
Hurra!
Hip, hip! Pozdrawiamy ekipę radiową.
Noga by się.
Tak, hip, hip.
<laughs> Dobrze. Dziecko się wczuło.
Tak.
Kolejne wozy techniczne. Zobaczymy.